To jest Cambodia.
Good. <laughs> Tutaj zaobserwowałem taką ciekawą rzecz tu u moich kurek. Tu jest taki mały kurczaczek, jednego takiego małego kurczaczka mam, on tam jest pod tym, on tam jest pod klatką w dziobie. Ja tego, ja tego kurczaczka przyniosłem, ja go znalazłem w krzakach tam niedaleko koło swojego hotelu, bo jakiś kot go tam ganiał i go strasznie go poranił. I ja wziąłem tego kurczaczka, wziąłem go tutaj do, do siebie, wziąłem go do klatki, takiej małej klatki go zamknąłem i, i przez, przez jakieś trzy dni czy cztery dni go trzymałem w tej klatce, żeby on się tutaj oswoił z tym, e, tutaj z tymi kurami, żeby on widział, żeby widział ten rejon, żeby później nie ten. No i go później wypuściłem. <clears throat> Później go wypuściłem, on jest tam pod tym, pod klateczką. I później go, później go wypuściłem i ten. I on taki wyalienowany trochę był, taki, e, bo to starsze, te wszystkie starsze kury, kurczaki go ganiały. I ten. <clears throat> O, kawaler przyszedł. Kawaler przyszedł do moich kurek. No i go wypuściłem i on tak cały czas tak sam chodził, sa-, samotny i ten. A teraz, co się okazało, jedna kura siedziała na jajku, ale to, jaj-, to jajko nietrafione było i ona tego jajka nie wysiedziała. Siedziała ponad dwadzieścia jeden dni, ale, e, nic z tego jajka nie wyszło. I ona, on ten kurczaczek do tej kury, ona już teraz nie siedzi na tych jajkach, i on do tej kury jakoś się przylepił i ona teraz cały czas ta kura, o to właśnie ta jest, i on cały czas teraz chodzi z tą kurą, to, czyli ona tak jakby Ona tak jakby przejęła rolę, rolę, ma, rolę tą matki, że tamten kurczaczek jej się nie wyląkł, no to ona se teraz wzięła tego kurczaczka. I ten kurczaczek, on cały czas chodzi teraz z, to, z tą kurą. Także to taka ciekawostka. Tutaj, tu jest jeszcze dużo, dużo więcej takich ciekawostek. E, to ja bym musiał, to ja tu mogę zrobić kilka odcinków z tego, co, co tutaj się <laughs> dzieje w tej społeczności kurzej. Bo ja to codziennie obserwuję je, nie? No teraz przyszły wszystkie. Tam jest czarna kurka, czarna kurka też, to jest ta, co ten, co kurczaczek jej się, yy, no, wykluł się kurczaczek i kikuś go za, zamordował. No to są takie dwie kurki, te moje faworytki. Znaczy to jest kurka i kogucik, nie? A to jest kawaler, on tu przychodzi do moich kur. Także teraz, bo ja nie mam, bo ja nie mam koguta. I ten, i te koguty, te sąsi-, sąsi-, sąsiedzi, oni to czują, że nie ma tutaj koguta i one przychodzą, tak. I wskakują na moje kurki. Także, no i tu jest właśnie ten, tu jest właśnie to nietrafione jajko, co, co ona siedziała na tym jajku. I ono nie ten, tam, tam znoszą jajka, tam jedna siedzi już grubo, grubo, ponad dwa miesiące, tam też jest, nie dwa miesiące, grubo ponad dwadzieścia jeden dni, ale też jest nietrafione to jajko i ona tak siedzi, no nie wiem, nie wiem co zrobić, czy zabrać im te jajka, czy, czy, czy co, bo to też, też jest nietrafione. Ona siedzi, myśli, że, że kurczaczek będzie z tego, ale to <laughs> nic z tego nie, nie będzie, nie? A ten, e, bo one jak siedzą, one jak siedzą na jajkach, to nie znoszą wtedy jajek, nie? I ja mam mało, mało jajek. Mamy, już znoszą trochę tych jajek, tak nie wiem, dwa dziennie, trzy czasami, czasami jedno tam różnie, nie? Także taką sytuację mam tutaj. A Kikuś, a to Kikuś tutaj pilnuje moich, moich kurek. Także mam tutaj, mam tutaj cały czas coś ciekawego. Wyszła teraz taka ciekawa sytuacja w kurniku. I nie wiem, bo to cały czas, cały czas jakieś, jakieś niespodzianki w tym <laughs> kurniku zauważam. I wyszło tak, że wyszedł jeden kurczaczek, one się, kury siedzą na jajkach i jest teraz jeden kurczaczek się wykluł, taki malutki jest tutaj, ale siedzą dwie kury na tych jajkach. I teraz ta, i teraz czy ten kurczak, czy ten kurczak będzie wiedział, która to jest jego mama, jak one, jak one we dwie siedzą?
Takie kurczunie fajne. Tamte jest, tamten jest już taki duży, ten co jest zaadoptowała go ta kura. Ja go przywiozłem takiego pokaleczonego. Jego za-, zaadoptowała to kura i on cały czas z nią chodzi. Ale jest, jest jeszcze jeden. Się wykluł wczoraj też. Wczoraj się wykluł. Tu jest jego mama. Ja go włożyłem do klatki osobno, żeby on nie wyskoczył z kurnika, bo tu jest, tu jest jego mama. Bo ostatnio jak miałem taką sytuację, że wypuściłem takie malutkie, właśnie takie malutkie kurczaczki wypuściłem, to bardzo szybko ginęły, nie wiem, albo, albo jak szczury łapały, albo, albo węże, nie wiem. Dlatego teraz, teraz ten, będę go trzy-, będę trzymał jak najdłużej te małe w klatce i dopiero później je wypuszczę. Także taka, takie ciekawostki, cały czas, cały czas coś nowego. Czyli mam teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem kur i w tym jest dwa koguciki i jedno, jedno jest to baby adoptowane. I tak wykluły się dwa ma-, malutkie kurczaczki, a tych jajek, na, który, na których one teraz siedzą, tych jajek jest, nie wiem, jeszcze może ze dwanaście, także <laughs> rodzina będzie dość spora. Idzie zbadać sytuację w kurniku. Co tam w kurniku słychać? Już taki powoli się robi, taki, takie szefuncio. No jeszcze tak pieje, tak tro-, trochę, jeszcze nie ma tego wokalu takiego wyrobionego, tak trochę harczy, ale jeszcze nie, jeszcze z tydzień, dwa tygodnie już będzie ładnie piał. Będzie takim, takim dostojnym krokiem wchodzi do tego kurnika, taki ważny. I taką kolejną ciekawostkę z kurnika pokażę teraz. Tak oto są te moje, to są te moje, to jest ten mój kogucik, taki fajny, który już zaczął fajnie piać. Tu jest ta moja, tu jest ta moja kurka, taka faworytka. Tutaj ten kogut, ten kogut to jest kawaler, on przychodzi tutaj do moich kur.
To jest kawaler mój kur, bo był taki, bo jest taki, był taki okres, że one nie miały tego, nie miały koguta i on, i on tutaj przychodzi taki dochodzący, tak żeby zapylić te jajka. Ale wracając do tej ciekawostki, bo wykluły mi się dwa kurczaczki. Yy, dwa kurczaczki, tak nie wiem, czy teraz będzie widać. Tam jest, tam jest jedna kurka z jednym kurczaczkiem, a tu jest dwie kurki też z jednym kurczaczkiem. I tak, te dwie kury mają jednego kurczaka i są tak jakby dwie mamy. Są tak jakby dwie mamy, bo one siedziały obydwie na jednym gnieździe i z te... O, do widzenia, o, już do domu, tylko chwila nieuwagi, już do, już do domu, bo tu kocie, bo tu kocie żarcie jest. Do widzenia Państwu. Do widzenia. A i one siedziały na jednym, one siedziały na jednym gnieździe i wykluł się kurczaczek, a dwie siedziały i, i obydwie teraz się opiekują tym, e, tym kurczaczkiem. O, tam będzie go widać, o, jest taki maluteńki. A przyleciały, bo usłyszały mój głos. Myślą, że zaraz będzie jedzenie. No i tak, jedna kurka, jedna kurka ma jednego kurczaczka, a dwie kurki też mają jednego kurczaczka. I obydwie się, i ten kurczaczek i do jednej, i do jednej kury przychodzi, i do drugiej. Także dwie mamy, nie? A tu, a tutaj siedzi kurka na dwunastu jajkach. dwanaście jajek jest. Ciekawe, czy tego, czy z tego będzie, czy z tego będą kurczaczki. Czy te jajka za-, zapylone są? No nie, nie wiem, no. Zobaczymy. No to jest kawaler. No kawaler jak przychodził, no to chyba jajeczka są za, zapylone, tak? O, tu jest, a tutaj jest to, co ja mówiłem. Tu jest ta kurka jedna, co się opiekuje tym jednym kurczaczkiem, co go zaadoptowała, co ja go przyniosłem takiego skaleczonego. O, poleciał tam. Także sam tutaj z kurnika to same ciekawostki. Śliczne są te, ten śliczny jest ten kogucik. Tak, tu jest jeden kogucik. Taki fajny. I tu jest drugi, ten, który już, już pieje. A to jest ta moja kurka faworytka, co przychodzi do mnie na ten, na kolano.